Taki tu byś musiał.
Cześć.
A, to i tak ci powiem. Zestaw tu czy mógł zostawić? No, cały zestaw.
A ty nie zastawiałeś tego już u mnie?
Nie? To jest mój prywatny. Ja u ciebie zostawiałem tylko piłę motorową. Wszystkie śruby są, wszystko się.
No. I ile potrzebujesz za to?
A ile mógłbyś mi proponować?
Stówkę?
Albo trochę. sto pięćdziesiąt?
Też mogę.
No to daj sto pięćdziesiąt, to będzie dobrze.
Sprzedajesz, zostawiasz?
Zostawiam. Bo ja tak jeszcze tam mam dwie rzeczy do odebrania u ciebie.
Dobra, nie ma sprawy. A masz szczęście, bo miałem wychodzić.
To?
No. Się zbieram. Dzisiaj więcej na wylocie jestem, jak siedzę tutaj. Ciągle coś do załatwienia. No to narzędzia wbrew pozorom chyba nie są aż tak drogie. Także sto pięćdziesiąt to jest...
No dobra, spoko, no to dam ty go biorę.
Wiesz. A tam pamiętam, że ci się terminy będą za niedługo kończyć, nie?
No, no wiem, wiem, do którego tam mam.
Do trzydziestego najszybszy.
Dobra, bo to za piłę, nie, za piłę będzie to, nie?
Za piłę najszybciej, no.
No.
Co, z buta do mnie?
Co?
Z buta?
Nie, to kawałeczek, tylko kolega mnie podwiózł.
Podpisz się, przyjacielu. A czekaj, nie, czekaj, bo jeszcze zdjęcie muszę zrobić.
Ko a sprzętu?
No, zapomniałem. Zdjęcie musi być. Się przepisy pozmieniały i, i zdjęcie musi być, wiesz, zrobione, trafia na serwer i potem na umowę, nie?
No, kumam to.
Ale teraz powinno się ładnie zaświecić, także podpis. Chyba że się znowu program zawiesi, bo dzisiaj mi się wiesza.
Mm.
Natarczywie wręcz.
Już.
Dobra. To jest twoja umowa. I sto pięćdziesiąt złotych dla ciebie.
Dzień dobry, moje opony, witam szefa.
Dzień dobry, panie Kaziu.
Panie Bartoszu.
No.
<laughs> Proste, jak drut, a krzywe jak świński ogon. Bank znowu mnie, ale to moja sprawa. Ile?
Co bank? Widziałem, jak pan stał już przy bankomacie.
Półtorej stopni. No i poszedłem do środka. Płaciłem. Nie ma. Było. Zero, muszę oddać.
No ale bankomatu pan przed chwilą wyciągał, nie?
Nie, nic.
Bo widziałem, jak pan stał, nie?
Stałem, patrzyłem, chciałem wypłaty. Nie ma.
I się, i się kasa skończyła.
Wlazłem do środka, to już piąty raz. Chyba zmienię bank.
A pan tak zawsze gada z tym bankiem.
Panie Bartoszu, no nie.
Półtorej albo stówę. Jak pan decyduje? Pana decyzja jest.
sto, sto pięćdziesiąt bez problemu mogę panu dać, nie?
Dobra, tam jest y, dwa konta, może pan korzystać z kart. Łączy się, proszę pana, to, to, to jest do, do którego?
No gdzie?
Piątego biorę emeryturę i go wykupię, ale jak pan chce dzwonić, proszę bardzo.
Dziękuję, ale mam swój telefon.
Ale polecam. <laughs> Moje usługi też są ważne.
Dobra, okej.
Super, podpisujemy się iść.
No, sekundkę tylko umowę wystawię.
Dobra, jest umowa po stanie.
No coś dawno pana nie widziałem u mnie.
O, proszę pana, miałem teraz bazowanie.
Co takiego?
Dwa tygodnie bazowałem w chałupie.
Co to jest?
No, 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 no bazowałem w chałupie, nie wyjeżdżałem w ogóle.
Ba...
Od, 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 nie, od wszystkich świąt nie jeździłem do Trzebnicy, bo nie miałem potrzeby.
Nie wychodził pan z domu. Rozumiem. A coś tutaj pan mojemu zmiennikowi za skórę ostatnio zalazł, coś słyszałem.
Damianowi?
No.
Jak znalazłem?
No.
Nie, obraził się, bo nie, on myślał, że ja mam usługę dla was, a ja mówię, jak nie ma szefa, to ja do widzenia robię.
Aha. No bo coś tam poczuł się, poczuł się dosyć urażony i mi wiadomość zostawił, nie?
Nic mu nie ubliżałem, no, absolutnie. No ale z jakiego tytułu?
A ja nie wiem, to się pana pytam.
A, ja nic nie robiłem złego, panie Damian, panie Bartoszu, absolutnie. Ja mam kontrolę nad sobą samym, wie pan.
Mówi pan.
A ja ponoć od poniedziałku wraca ciepło. Tu pani mówi dziesięć stopni. Nie przeszkadzam.
Zima jest, zima jest, zimno ma być.
No ale mówią, że grudzień będzie łaskawy, dopiero w lutym nas pociśnie. Ja nic, poszedłem do tego szefa, mówię, proszę pana, panie prezesie, tu pan Andrzeja,
To pan z dyrektorem banku gada?
a ja, a z Andrzejem. Mówię, proszę pana, on to kartę ci wymieni. Wymieni. No i na razie tylko pięćdziesiąt, znaczy sto poszło.
Masakra. Pan to się ma z tym bankiem.
Nie, polecały mi bank pocztowy.
Zawsze ma pan jakieś przygody.
Ja nie chcę rezygnować z ich usług, bo moja matula, bracia, rodzina korzystała z ich usług. Od początku do końca. To jest typowy bank.
No ale skoro pan nie jest zadowolony, to można zmienić, nie?
No ale ja nie mogę, nie, nie, ja do nich nie mam zarzutu. Co do obsługi, do personelu, do dyrekcji. Tylko po prostu być może, że maszyny, serwerki robią swoje, elektronika, mega.
Czyli złośliwość rzeczy martwych.
Chyba tak. Jest na chodzie, wszystko ok. Proszę sprawdzić stany konta, S, T-Mobile jeden, T-Mobile dwa. Ma pan prawo korzystać.
Dziękuję, mam swój.
W razie awarii.
To jest pańska umowa, sto pięćdziesiąt złotych.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję również, panie Kaziu.
W niedzielę pan też pracuje?
Wolne mam.
No to miłego weekendu.
Przyjeżdża do mnie rodzinka, będziemy kawkę urodzinową pić.
Pan urodziny ma?
Miałem, no, dwudzie...
Które?
E, trzydzieste dziewiąte.
No to jeszcze młody chłop pan jest.
Oho.
Jakby nie patrzeć.
Dzięki bardzo. Narka.
Do zobaczenia.
Very good, alright. O cholera, zapomniałem.
Do siebie.
Bardzo dobrze. Jakby na zewnątrz były, to kapota, nie ma interesu wtedy. Zawsze do środka otwierałem. Dzięki.
Cholera. Dzień dobry, słucham.
Dzień dobry. Chciałbym zostawić. Tylko bym prosił, jak się go odpala, to na czymś płaskim.
Mhm.
Chodzi o to, żeby...
Na płaskim to ja nie sprawdzę, czy wszystko działa.
Znaczy to jeszcze raz trzeba odblok- odblokować. Do samego końca. Tak, i on wtedy...
No, teraz widzę właśnie, no.
Tak, bo tu jest blokada.
Dobra, widzę.
I... To nie ten.
Wszystko jasne. Ile pieniędzy potrzebujemy?
A to sprzedać
Festoola.
z Festoolka. Ile się da. A to pan tutaj nagrywa na TikToka.
Mm, nie prowadzę kanału na TikToku.
Nie?
Nie.
A widziałem, że stąd też był kanał na TikToku.
Pira, piracą.
Aha.
Ja tylko na YouTubie działam.
No, no, no. A to może z YouTube'a ktoś może tam puścił jakiś fragment na TikToka.
Eee, tam piracą jak mogą.
No.
Pięć stówek ratuje?
Dobra, niech będzie.
A wiertło nie, nie wiem. Nie ma czegoś takiego. Nie ma tego, nawet nic podobnego, co mógłbym znaleźć, a nie ma żadnej, żadnej sygnatury. I nie wiem, ile miałbym, szczerze mówiąc, zaproponować. Więc za wiertło niestety będę musiał podziękować, bo nie jestem w stanie ich wycenić.
No ja wiem, bo ciężko znaleźć Festoola. Teraz to...
Właśnie Festola jest od, od zarąbania, nie?
No, no, no.
Umówmy się. Tylko no musiałbym znaleźć jednak choć coś podobnego do tego, wiesz, sześć sztuk, w miarę do drewna, ale nie ma nic tak. Także nie wiem po prostu, nie?
No, no, no. Dobra.
A wiadomo, że droga rzecz i lepiej wycenić konkretnie.
No, ja kupowałem raz, użyłem i trzysta zapłaciłem.
Tak, tak, tak.
<laughs> Myślałem, że się przyda jeszcze dłużej, a...
No.
A pod zastaw mi da radę razem z tym?
Hej.
Nawet za stówkę?
Po prostu ja nie wycenię, po ile chodzą wiertła używane.
No, no, no.
I nie wiem, czy miałbym zaproponować dwadzieścia czy pięćdziesiąt złotych, nie mówiąc już o stówie, nie?
Aha. No, no, no. Wiem, o co chodzi.
W ten sposób.
Nie ma sprawy.
E, jeśli ratowałoby cię, mogę do Hilti dodać jeszcze z pięćdziesiąt sto złotych, nie?
No to dobra, to może tak sześć stówek jakby było za laser, to by było super.
Mhm.
Bo tak liczyłem z, właśnie z wiertłami, tak sześć stówek.
To mogę zrobić.
Dobra, nie ma sprawy.
A Hilti zostawiamy, nie sprzedajemy.
Gdzieś zostawiamy tak.
Dobrze. No strasznie nie lubię, wiesz, kota w worku brać i taka, taka wycena bez wyceny to...
I ja wiem, o co chodzi. To jest takie ryzyko.
A jeśli miałbym coś powiedzieć, to powiem śmiesznie tanią cenę i nikogo nie chcę obrazić po prostu, nie?
Mm. No ja wiem, o co chodzi.
Więc czasem wolę nic nie wziąć.
No, to przynajmniej pan szczery. <laughs>
Także jak miałbyś coś oglądać na TikToku, nie oglądaj, zapraszam na YouTube, nie?
No, no, no. Nie no, bo czas, czasami tak patrzę, bo tu od niedawna mieszkam w tej Trzebnicy, bo ze Szwecji i w Szwecji właśnie oglądałem sobie TikToka.
No.
I tak patrzę, Lombard Trzebnica i tak, o.
No, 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 no. Nie.
<laughs> Tak przyjechałem, patrzę, no, to ten sam, w środku ten sam, taki.
Po pierwsze, TikTok to rak, nie?
No ja wiem, bo tam teraz wszyscy biorą, kopiują coś z YouTube'a czy coś i zaraz wrzucają na TikToka, żeby tylko popularność mieć.
A TikTok to jest cholerny rak, ja dostaję raka od samej nazwy.
No.
A dwa, że oglądając na, na tym, na TikToku, nie dajesz mi oglądalności.
No tak, oglądalności też się na tym teraz nie zarabia, tak? TikTok jest po prostu o tak sobie, a na YouTubie można zarobić jeszcze.
Proste. A tam, tam piracą jak mogą, mówię, na tym TikToku.
Parę groszy coś tam wejdzie. No.
TikTok to rak, zawsze każdemu powtarzam. Zdjęcie będę robić, zdjęcie będzie do umowy.
Dobra, dobra.
Także na spokojnie. Tu będzie sześćset złotych za zastaw.
Nie ma sprawy. Tak.
To ze Szwecji, tak? Mówiłeś, wróciłeś?
No, ze Szwecji. Ja w, w czerwcu dopiero jestem od czerwca w Polsce.
W Polsce. Długo byłeś za granicą?
Pięć lat siedziałem.
Pięć lat ci zeszło.
No, powiem, miałem tylko pojechać na rok, sobie tak dorobić.
No.
No i pięć lat zostałem. Ściągnąłem kobietę i
I co cię skłoniło do powrotu do naszych...
lekarze, bo dziecko w drodze, a lekarze tam jest medycyna taka, że nie da rady.
Pomińmy, że droga, ale jakościowo...
Znaczy nie droga.
Nie?
Chodzi o to, że właśnie to jakościowo w Polsce są U S G normalnie, a tam się ma tylko dwa przez całą ciążę.
Tak, wiem.
Nic więcej. I nie ma żadnych badań.
I to jest pra- praktycznie to samo, co w Anglii na przykład, nie?
Tak, tam zero badań robią.
Mhm, tak.
No i zabawne jest to, że lekarz potem przychodzi i się pyta, czy pani chce usunąć, czy nie, i z tabletkami już.
Słyszałem. Od razu.
Od razu.
Od razu z tabletkami.
Tak. On już trzyma tabletki w ręce i tylko py- zadaje pytania.
To jak dropsy.
No. On do, i, i trzeba przy nim jedną wziąć, a potem dwie się dostaje i dopiero w domu.
Skandaliczne.
Od razu, momentalnie. No jak ja do nas co przyszedł, tam powiedział, to mnie trochę tak przeraziło. To, no ale no co zrobię, no kraj to inne obyczaje są, tak. No i zarobki się zmniejszyły. No i inflacja też poszła tam do góry, tak o sto procent tam poszło już.
Tak. Czyli coraz mniej się będzie opłacało emigrować w tamtym kierunku.
Znaczy można jechać i się tam zostać już na stałe.
Mhm.
Żeby jakoś się tam dorobić, to nie, nie opłaca się. Żeby na stałe jechać, to tak.
Ale y, mieszkałeś z dala od tych y, kłopotów obecnie z emigrantami, co tam mają?
Nie. Mieszkaliśmy wszyscy, tam wszyscy, kogoś, każdy koło siebie mieszka. Ja na klatce mieszkałem z może z ośmioma rasami ludzi.
Rozumiem.
No. No tylko wiadomo, że trzeba tym uważać, bo są te gangi, tak? I to te gangi po piętnaście szesnaście lat.
Niech mi teraz ktoś powie, że w Polsce trzeba uważać, nie?
Tutaj, tutaj to jest cicho, tutaj jest bezpiecznie. Tam piętnastolatek normalnie z bronią, z torebką narkotyków i chodzą po ulicy. No przecież był w tamtym roku, nie, w tym roku było bardzo głośno, bo Polaka zabili. W biały dzień. Jechał na rowerze z dzieckiem, odwozić się do szkoły i tylko zwrócił im uwagę, a ten go, co zatrzymali, szesnaście lat miał chłopak, wyciągnął przy dziecku i strzelił mu w kulkę w łeb i tyle. I było głośno. No w Szwecji ponad chyba sześćset osób się zebrało na pożegnanie jego. O, obce osoby przyszły. No i tak się tam właśnie dzieje. Jak nie, jak nie kradną tiry i wjeżdżają do jubilerów, to wojs-, wojsko zaraz przylatuje i tak w kółko.
I teraz niech mi ktoś powie, że w Polsce jest źle i niech mi narzekają na ten kraj.
Nie. Nie, tu, tutaj jest naprawdę spokój. Tutaj jest spokój i cisza.
Ja widziałem na YouTubie, jak zagraniczni turyści, w tym kobiety, chwalą sobie, że druga w nocy one idą centrum miasta i są nieniepokojone.
Nie, tak nie jest. Ja...
To jak jest teraz w Szwecji? Druga w nocy kobieta wyjdzie?
Nie.
Nie wyjdzie.
Nie wyjdzie z domu. Jeżeli wyjdzie z kimś, z jakimś facetem czy coś, to tak, oczywiście.
Co i tak nie jest gwarantem.
Tylko we dw-, we dw-, we dwój, tak, musi być przynajmniej tych dwóch facetów.
Mhm.
No ale to, tak, dwóch, żeby wyjść na miasto.
Dwóch. <laughs>
No to jak ja tam wychodziłem na miasto ze znajomymi, to szły trzy kobiety, a sześciu czy siedmiu facetów.
Mój Boże.
Żeby iść na miasto, nie wiem, gdzieś tam na imprezę czy coś, to tak. Bo w każdym tunelu, bo tam pociągi są podziemne, w każdym tunelu na przystankach stoją po prostu te gangi i wciskają ludziom narkotyki. Z broniami tak se stoją i tak.
No a policja po prostu im nic nie robi, bo ich nie łapie na tym, żeby komuś sprzedają. Muszą ich złapać, to wtedy mogą ich tam ścigać.
Szokujące.
No.
Co innego dowiedzieć się z telewizji, a co innego od naocznego świadka, nie?
No ja akurat byłem przy tym, jak mojego sąsiada za dwunasta w nocy siedziałem, paliłem papierosa w oknie, a na, na parterze mieszkałem.
Mhm.
I były tak, że ja na parterze i taka górka była. I był na dole parking. I ile to? Nawet sto metrów nie ma. No i centralnie widziałem, jak sąsiada podeszli za i to chłopaczka siedemnaście lat. No. No to jak wychodziłem to do pracy o szóstej, no to już go widziałem w czarnym worku przy bramie leżał. Policja już tam zabezpieczyła wszystko.
Ja pierniczę. Szokujące. Szokujące.
No tak właśnie się tam dzieje. Niby tam jest ładnie, oczywiście polecam, można tam lecieć na, nie wiem, na tydzień sobie, pozwiedzać do Sztokholmu czy coś, ale tak no, trzeba być ostrożnym. Inaczej, od rana do wieczora można sobie siedzieć, ale w nocy najlepiej w domu.
No ale wiesz, że jak ty tak mówisz, że ostrożnie w Szwecji, w kraju europejskim, to równie dobrze mógłbyś powiedzieć leć do Korei, tylko bądź ostrożny, nie? Korei Północnej w zamyśle.
No tak, no.
To jest niesamowite.
No.
Jest niesamowite, szokujące.
Inaczej też jak się ich nie zaczepia, to jest, to też nic nie robią.
No
Jeżeli się nic do nich nie mówi, albo się nie zaczepia.
ale dobrze wiesz, że idzie laska w nocy i ona nie musi zaczepiać.
No, tylko oni mają taką, taki dystans też do kobiet.
Mówisz?
No, bo tam jest inaczej. Tam jak ja pójdę i się odezwę do jakiejś kobiety, to będzie uraza dla jej tam męża, czy dla kogoś. Czy dla niej to będzie uraza. No, oni mają swoje te jakieś święte rzeczy, tak? I dlatego tam nie wolno się odzywać do kobiet, których, nie wiem, idzie się na imprezę, tylko ona jak pierwsza podejdzie, to jest okej.
Czyli... Wiesz co, ja zazwyczaj nie lubię przeklinać, ale ja to jakie średniowiecze.
No, no. No bo tam są te muzułmanki, te jakieś inne kultury, tak? I do nich nie wolno podchodzić, bo to jest obraza dla jej całej rodziny wtedy. Taka i potem zlatują się ludzie i się zaszczelają.
Czy ja już mówiłem, że to jest szokujące?
No.
<laughs> Ja.
Ja na początku też nie, nie wiedziałem, a byłem jeszcze sam. I tak podszedłem do jednej, to potem musiałem ją przepraszać. No bo inaczej nie wiem, czy bym tu w ogóle jeszcze stał dzisiaj. <laughs>
No i widzisz, no. A przychodzą do mnie tutaj i mi ludzie narzekają, że w tym kraju jest źle. Że, że nie da się, że nie da się chodzić, bo mieliśmy tutaj na przykład, nie wiem czy wiesz, tego nożownika.
Inaczej. A tego nożownika? A nożownik to to jest mały pikuś.
Ale chciałbym coś zaznaczyć. Zobacz, jedna taka, taki incydent I zobacz, jak o tym było głośno. Trzebnica przez, przez to chyba przez kwartał nie mogła spać.
Bo ja, ja to jak słyszałem o tym nożowniku, no to ja inaczej. Ja siedziałem w Szwecji i tam było codziennie coś było.
No.
Jak nie codziennie, nie było takiej, nie było dnia, że nic się nie działo.
Codziennie.
No potem się przeprowadziłem w inne, inną miejscowość, za Sztokholm. No to pierwszy tydzień była cisza, ale potem się zaczę, zaczęły nożownicy e, i to w biały dzień nożownicy byli. I tam no, już gościu sobie szedł, y, wiem, że po pracy, Polak też był i miał taki nóż sobie roboczy.
Tak. Mhm.
I jakiś po prostu gościu podbiegł, wyciągnął mu ten nóż z kieszeni, ze spodni, no i go strzelił.
I go dźgnął. Jego własnym nożem.
Jego własnym nożem jeszcze. Można?
Można, jak widać.
I, i tam się, tam, tam jest codziennie coś.
Niesamowite. A tutaj incydent.
Jeden.
Menele się pobiły. Ujmijmy to w ten sposób.
No tak, no. I to już jest wielkie halo.
I to już jest halo.
No.
Także to jest ten poziom, nie? Ten dysonans, tak?
Inaczej jakby wojsko przyleciało helikopterem, bo był w Szwecji był taki incydent, że wzięli e, tira i wjechali w jubilera.
Mhm.
Wojsko przyleciało helikoptera, helikopterem i normalnie na linach zjeżdżali na dach tego wieżowca, żeby wleźć do budynku. I to już było już wielkie coś, tak? Bo już wojsko przyleciało i przyje, przyjechało wszystko. Bo jubilera okradają największego w Szwecji, tak? I to z takim złotem, że tam są już miliony, tak?
No, wiesz co, a u nas jedyne co to słyszałem, że jakiś dwóch debili młotkami chcieli coś rozbić, szybę czy coś, nie?
Mm. No to co innego wojsko?
Czyli cieszmy się, cieszmy się, tak?
No tak, my się możemy cieszyć, że w Polsce jest taka nie tak jak w Szwecji, tak?
I oby jak najdłużej. Tego sobie możemy życzyć, nie?
No, tylko tam jest dużo imigrantów w Szwecji.
Naprawdę.
To jest naj...
Wiem, słyszałem o tym.
To jest naprawdę multum jest ich tam.
Słyszałem, że Szwed na ulicy to jest coś, nie?
E, inaczej, Szweda w Sztokholmie tak, może jest dziesięć procent.
dziesięć procent, reszta zagraniczni imigranci.
Resztę zagraniczni imigranci. A jest taka wyspa szwedzka i tam jest sto procent Szwedów. A Szweda można rozpoznać po tym, że jest dość, że jasnym karnacyma i ma tak ze dwa dwadzieścia wzrostu.
Proszę. Naprawdę? Tacy wielcy są?
Szwedzi, tak, Szwedzi są tacy duzi. No kobie, kobieta Szwedka, ten typowa, to ona ma dwa metry.
Naprawdę?
Szwedzi są, jak ja stanąłem koło Szweda, bo akurat byłem w firmie, gdzie moim szefem był Szwed, stanąłem, to byłem taki...
No. Nie pomyślałbym.
<laughs> No.
Szokujące.
Nie?
Dobra, gęsto się robi, już ci drukujemy jeszcze raz.
No. Dobra.
Na pewno teraz się zaświeci, to podpisz mi się proszę.
Dobra, teraz jest.
Mhm.